Co gdybym powiedział wam, że jednym z największych pionierów kina był Polak? Dotychczas nieznany twórca, którego dzieła zostały odkryte zupełnym przypadkiem dopiero niedawno. Pewnie byście mi nie uwierzyli, no bo kim ja jestem? Jakimś losowym gościem, który robi filmy na YouTube. Zresztą bez większego problemu moglibyście zweryfikować w internecie, że to nieprawda. Co innego, gdyby był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, a ja byłbym młodym, ale uznanym na arenie międzynarodowej polskim reżyserem, który wraz z innym znajomym twórcą zrobił o tym dokument. Film współfinansowany przez państwo, który miałby premierę w telewizji publicznej. To brzmi już dużo bardziej wiarygodnie, zwłaszcza że wydarzyło się w rzeczywistości, tylko że nie w Polsce, a Nowej Zelandii, a tym młodym, uznanym twórcą był sam Peter Jackson, późniejszy twórca Władcy Pierścieni, który współdziałał z innym nowozelandzkim reżyserem, Costą Botesem. Film, o którym mówię, to Forgotten Silver, który opowiada historię nowozelandzkiego pioniera kinematografii, Colina McKenzie, geniusza i wynalazcy, którego nazwisko powinno wymieniać się w książkach od historii tuż obok braci Lumière, Thomasa Edisona i Louisa Le Prince. Część z Was, która bardziej interesuje się historią kinematografii, pewnie zastanawia się, jak to możliwe, że nigdy o nim nie słyszeliście. Cóż, odpowiedź jest bardzo prosta. Nie słyszeliście o nim, bo ktoś taki jak Colin McKenzie nigdy nie istniał. Nie przesłyszeliście się. Dzieło Jacksona i Botesa to była wielka mistyfikacja. I to mistyfikacja zrobiona częściowo za państwowe pieniądze, pokazywana w publicznej telewizji. Jeśli chcecie wiedzieć, co to był za film i czy Nowozelandczycy dali się nabrać, a twórców spotkały z tego powodu jakieś konsekwencje, to zapraszam do oglądania. Jak już wspomniałem we wstępie, film, o którym mowa, to Forgotten Silver, chyba najbardziej niepozorne dzieło w filmografii Jacksona. To jedna z ostatnich produkcji, jakie zrobił przed stworzeniem trylogii Władcy Pierścieni. Film, który powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, krótko po sukcesach Martwicy Mózgu i Niebiańskich Istot. W tamtym okresie Nowozelandczyk był już dość rozpoznawalnym i cenionym twórcą na arenie międzynarodowej. Rok wcześniej zdobył Srebrnego Lwa na festiwalu w Wenecji oraz nagrodę specjalną na festiwalu w Toronto i został nominowany do Oscara za najlepszy scenariusz oryginalny. Wszyscy wiemy, co wydarzyło się kilka lat później. Trylogia będąca ekranizacją powieści Tolkiena stała się globalnym fenomenem, który zapewnił mu jeszcze większą rozpoznawalność i globalne uznanie w Hollywood. Dlatego tym łatwiej jest pominąć to krótkie, zaledwie pięćdziesięciominutowe dzieło, które początkowo nie miało nawet kinowej premiery, bo zostało stworzone dla nowozelandzkiej telewizji. Forgotten Silver z pewnością było dużo bardziej istotne dla Costy Botesa, współscenarzysty i drugiego reżysera, który później tworzył już głównie filmy dokumentalne, w tym Making of Władcy Pierścieni. Jednak nie dajcie się zwieść temu, jak wygląda ta produkcja, bo to wcale nie jest film dokumentalny. Forgotten Silver to mokument, czyli mówiąc w ogromnym uproszczeniu, taki fałszywy dokument. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o tym gatunku, to jakiś czas temu zrobiłem materiał na ten temat i właśnie w trakcie jego realizacji dowiedziałem się o istnieniu Forgotten Silver.
Wiecie już, że film ten opowiada o Colinie Mackenzie, Nowozelandczyku, który rzekomo wynalazł własną kamerę. Jego postać pozostawała nieznana przez niemal sto lat, aż do momentu, kiedy na jego filmy natrafił Peter Jackson, który zupełnym przypadkiem był sąsiadem wdowy po reżyserze, czyli Hannah Mackenzie. Jackson początkowo myślał, że kolekcja, którą odkrył, jest po prostu zbiorem jakichś amatorskich starych filmów. Planował podrzucić je do jakiegoś archiwum i mieć całą sprawę z głowy. Jednak przy bliższych oględzinach okazało się, że trafił na prawdziwy skarb. W odnalezionej kolekcji były dzieła mniej i bardziej przełomowe, stworzone przez Colina za pomocą kamery, którą skonstruował samodzielnie około tysiąc dziewięćsetnego roku w wieku zaledwie dwunastu lat. Wśród obecnych tam filmów były na przykład te, które nagrał za pomocą swojej kamery zamocowanej na ramie roweru. Można było znaleźć tam też pionierskie dzieła dźwiękowe i w kolorze. Jednak chyba najważniejszą produkcją w kolekcji Mackenzie'ego był film, który stworzył we współpracy z nowozelandzkim odpowiednikiem braci Wright, czyli Richardem Pearce'em. Pearce był pionierem lotnictwa, który w odróżnieniu od Colina Mackenzie istniał naprawdę. Tym, co nie było prawdziwe, był film rzekomo nagrany przez Mackenzie'ego, który udowadnia, że Pearce stworzył działającą machinę latającą na kilka miesięcy przed braćmi Wright. Wspomniane przeze mnie produkcje to tylko kilka dzieł, które według twórców Forgotten Silver stworzył Colin Mackenzie. Wszystko to oczywiście było kompletną bujdą, ale obrazuje mniej więcej, jak wielka mogła być skala takiego odkrycia dla Nowozelandczyków. Pytanie brzmi, czy koniec końców ktoś faktycznie w to uwierzył. Okazuje się, że i tak było tych osób całkiem sporo, a wśród nich można było znaleźć nawet nowozelandzkie elity. Podobno jeden z profesorów lokalnego uniwersytetu, zapytany przez studentów o to, dlaczego nigdy nie wspomniał im o Colinie Mackenzie, powiedział, że cały czas był świadomy jego istnienia i że planował wspomnieć o nim w trakcie jednego z nadchodzących wykładów. Ale to jeszcze nic, bo kustosz Muzeum Narodowego rzekomo planował poświęcić wymyślonemu reżyserowi całą wystawę. W ciągu kolejnych dni efekty mokumentu zaczęły wymykać się spod kontroli. Telewizja, która wyemitowała film, dzień po premierze dostała kilkadziesiąt telefonów z pytaniami o jego autentyczność. W związku z tym twórcy postanowili wydać specjalny komunikat, w którym przyznali się, że to wszystko to była kompletna ściema. Czy wtedy ludzie przestali dzwonić? Wręcz przeciwnie, telefonów było jeszcze więcej. Wielu widzów gratulowało twórcom udanego żartu, ale część dzwoniących była naprawdę rozżalona. W mediach emisję filmu nazwano ogólnokrajowym testem łatwowierności. Niektórzy oskarżali twórców o robienie pośmiewiska z całej Nowej Zelandii, a inni deklarowali, że po czymś takim nigdy już nie zaufają telewizji. Część widowni była zawstydzona, że tak łatwo dała się podpuścić i nie szczędziła krytyki wobec realizatorów. Niektóre osoby za bardzo zaangażowały się emocjonalnie w historię Colina i były po prostu bardzo zawiedzione. Inni mówili wprost, że padli ofiarą manipulacji. Nagle zupełnie znikąd w ich życiu pojawił się nowy bohater narodowy, który dzień później okazał się zwykłym oszustwem. Późniejsze listy, które twórcy otrzymywali od widzów, zawierały czasem nawet groźby śmierci. W jednym z nich ktoś nawoływał, żeby oddali zainwestowane w film pieniądze podatników. Jednak, żeby nikt nie myślał, że Nowozelandczykom brakuje dystansu do siebie, nie wszystkie opinie były krytyczne.
Wiele osób doceniło zarówno ten film, jak i jego twórców. W takim razie dlaczego reakcja była aż tak gwałtowna? Odpowiedź jest prosta. Wielu Nowozelandczyków po prostu bardzo chciało, aby historia Colina była prawdą. Nowa Zelandia to stosunkowo młode państwo, zbudowane przez imigrantów, którzy wymieszali się z rdzenną ludnością. Do połowy dziewiętnastego wieku to była po prostu jedna z wielu brytyjskich kolonii, dlatego nie jest dziwne, że ten kraj wciąż poszukuje swojej tożsamości. Wielu Polaków z dumą reaguje, słysząc, że nasz rodak coś wynalazł lub był w czymś pierwszy. W Nowej Zelandii jest podobnie, tylko że Nowozelandczyków, którzy byliby pionierami w czymkolwiek, jest jeszcze mniej niż Polaków. Dlatego właśnie Forgotten Silver było aż takim zawodem. Z drugiej strony można było to też odebrać jako zamach na pamięć zbiorową, no bo jak to możliwe, że absolutnie nikt nie pamiętał o istnieniu tak niezwykłej postaci jak Colin McKenzie? Można się śmiać z tych, którzy uwierzyli w prawdziwość przedstawionych w Forgotten Silver wydarzeń. Prawda jest jednak taka, że całkiem sporo przemawiało za tym, że to mogłaby być prawda. Istotny jest już nawet sam okres premiery filmu, bo Forgotten Silver po raz pierwszy emitowane było dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Z pozoru w tej dacie nie ma nic niezwykłego, ale tak się składa, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku miała miejsce setna rocznica narodzin kinematografii. Z tej okazji Narodowe Archiwum Filmowe Nowej Zelandii zachęcało obywateli do poszukiwania starych materiałów filmowych. Tego typu znaleziska często zalegały na strychach, w piwnicach i starych szopach, choćby takich jak ta, którą możemy oglądać w Forgotten Silver. Istotne było oczywiście też miejsce emisji, a był nim kanał pierwszy nowozelandzkiej telewizji publicznej i to w godzinach największej oglądalności. No i trzeba pamiętać, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku nie było tak powszechnego dostępu do informacji, dlatego też trudno było zweryfikować prawdziwość przedstawionych w filmie wydarzeń i postaci, zwłaszcza że jeszcze przed premierą mokumentu w jednej z popularnych lokalnych gazet pojawił się nawet artykuł o Mackenziem, sugerujący, że ktoś taki istniał naprawdę. Jak widzicie, autorzy serio zadbali, żeby całość wyglądała wiarygodnie. Już na samym początku filmu pojawiła się informacja, że powstał on we współpracy z Nowozelandzką Komisją Filmową. Szybko przekonujemy się, że stoi za nim Peter Jackson, który, jak wspomniałem na początku tego materiału, już wtedy był naprawdę uznanym twórcą i to nie tylko w Nowej Zelandii, ale i na całym świecie. A gdyby ktoś nie wierzył w jego prawdomówność, to przekonać go mogły wypowiedzi innych osób, które były zaangażowane w ten projekt. Jak na przykład nowozelandzkiego historyka kina i krytyka Leonarda Maltina, albo popularnego nowozelandzkiego aktora Sama Neilla. Wypowiada się tam też Harvey Weinstein, który, cóż, delikatnie mówiąc, nie słynie z prawdomówności, ale to było dwadzieścia pięć lat temu, kiedy był jeszcze znanym hollywoodzkim producentem filmowym, a nie znanym amerykańskim przestępcą, więc wtedy jeszcze faktycznie mógł dodawać temu projektowi wiarygodności. Zresztą mało brakowało, a jedną z osób wypowiadających się w filmie byłby też Quentin Tarantino.
Jackson chciał nagrać jego wypowiedź o Colinie Mackenzie w trakcie podróży do Kalifornii na ceremonię rozdania Oscarów. Niestety, po tym jak Amerykanin zdobył statuetkę za najlepszy scenariusz oryginalny, jego grafik gwałtownie się zapełnił i nie było czasu, by dograć jego kwestię. Wszystko, co jest w tym filmie, wygląda naprawdę przekonująco. Gdybym nie wiedział, co oglądam, sam byłbym skłonny uwierzyć, że mam do czynienia z materiałami archiwalnymi. Okazuje się jednak, że tylko część z nich jest prawdziwa, bo większość obecnych w tej produkcji materiałów filmowych i zdjęć została stworzona przez twórców. Wszystkie stare filmy Colina Mackenzie zostały zarejestrowane na potrzeby mokumentu, a potem celowo podniszczone i postarzone. To samo dotyczy też zdjęć z albumów rodzinnych. Jeśli już w tym filmie pojawiają się jakieś autentyczne nagrania archiwalne, to są one zazwyczaj umieszczone w zupełnie nieprawdziwym kontekście. To samo dotyczy też postaci historycznych, takich jak choćby wspomniany wcześniej Richard Pearce. Jeżeli natomiast chodzi o członków rodziny Mackenzie i samego Colina, to wszyscy oni są po prostu wcielającymi się w te postacie aktorami. Zresztą część z Was może nawet rozpoznaje aktora wcielającego się w Colina, bo zaliczył on istotny, ale epizodyczny występ we Władcy Pierścieni. Jest to Thomas Robbins, czyli filmowy Deagol, z którym Sméagol toczy walkę o pierścień w pierwszej scenie Powrotu Króla. Warto wspomnieć też o aktorce, która w Forgotten Silver wcielała się w pierwszą żonę Colina, bo ona również zaliczyła później występ we Władcy Pierścieni, ale tym razem w roli żony Sama. Forgotten Silver wypada naprawdę bardzo wiarygodnie, ale to, że uwierzyło w niego tyle osób, wynika chyba głównie z tego, że po prostu bardzo chciały w niego wierzyć.
Wspomniałem wcześniej o tym, że tuż przed premierą filmu w jednej z gazet pojawił się artykuł na temat Colina Mackenzie. Z jednej strony dodawał on filmowi wiarygodności, ale z drugiej mógł stanowić też ostrzeżenie dla bardziej uważnych czytelników. Jego autor sugerował, że po takim odkryciu Mackenzie powinien trafić na nowozelandzkie banknoty i znaczki pocztowe. Wspomniał też, że Harvey Weinstein obiecał zająć się międzynarodową dystrybucją filmów Colina Mackenzie i że zamierza zaprezentować je na najbliższym festiwalu filmowym w Cannes. Ten artykuł to była jedna wielka hiperbola, podobnie zresztą jak i sam film. No bo jak można było uwierzyć w dokument o gościu, który zbudował wielkie biblijne miasto w środku buszu? Dlaczego niczyich podejrzeń nie wzbudził fakt, że współpracował z komikiem dotkliwie pobitym przez policję za rzucenie ciastem w twarz premierowi Nowej Zelandii? Jak to możliwe, że nikt nie podważył logiki jego ucieczki z kraju przed komunistami i włoską mafią?
Ja nie wiem, ale jeśli wy macie jakieś pomysły, to śmiało możecie pisać o tym w komentarzach. Tymczasem ja odmykam dyskusję i do usłyszenia.